Od lewej nogi idziemy do przodu, do przodu i trzy kroki. Raz, dwa, trzy i dostaw. I jeden dostaw, i jeden dostaw i trzy do przodu. Raz, dwa, trzy i dostaw. I jeden dostaw, jeden dostaw. I trzy kroki. Raz, dwa, trzy, cztery dostaw i sęp do przodu. I jeden do przodu. I dubl. I sęp, sęp, dubl. Będzie do tyłu. Jeden do tyłu. Jeden do tyłu. I trzy kroki. I jeszcze raz. Jeden do tyłu. Jeden do tyłu. I trzy do tyłu. I do przodu zaczynamy jeszcze raz. I jeden. I jeden. I dubl. Trzy kroki. I pojedynczy. I pojedynczy. I podwójny. Dubl. Raz, dwa, trzy. I jeden. I jeden. I trzy kroki. I spacerujemy elegancko, dostojnie. Witamy Państwa tutaj stojących. I jeden. Jeden. I dubl. Raz, dwa. Witamy serdecznie. Idziemy dalej sęp. Sęp. I dubl. Trzy kroki. Tu będzie tupanie. Tu będzie obrót. Tu będzie tupanie. Obrót. Tu będzie jedynka tupała i się obraca do boku. W bok dostaw, w bok drugą, bok dostaw i w lewo, bok dostaw. W prawo, jeszcze w lewo, bok dostaw. I w prawo, i w lewo, i w prawo, to drugie prawo. I jedynka tupie, tup, tup, bok, obracamy się jedynki. Dwójka tupie. Obracają się dwójki. Jedynka tupie. Obracają się jedynki. Dwójka tupie. Uwaga, ze swoją parą idziemy do boku. Bok, bok i w drugą stronę. I w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery i w prawo. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Jedynka tupie. Tup, tup. W bok, obrót jedynki. Dwójka tupie. Obracają się dwójki. Jedynka. Jedynka. Obrót i dwójka. I na koniec tańca jest ukłon do siebie i kłaniamy się, proszę się odwrócić wszyscy do środka i wszyscy sobie również kłaniamy się, dziękujemy za wspólny taniec.